Pokażę Ci teraz, w jaki sposób masować brzuch przyrządami FasciaBlaster. Musimy zacząć od rozgrzania tkanki i do tego celu możesz użyć albo Face Blastera, albo Master Blastera, którego ja będę na samym początku używać. Zawsze do rozgrzewki używamy przyrządów, które mają małe pazurki. Pamiętaj, że masaż wykonujemy zawsze na gołą skórę pokrytą środkiem poślizgowym. Zaczynamy góra-dół, wykonując energiczny, ale lekki ruch. Ograniczeniem dla tego masażu będzie linia żeber, talerze biodrowe i łono. Teraz przechodzę do masażu przypominającego szczotkowanie zębów. Robimy to tak długo, aż tkanka zrobi się bardzo ciepła, rozgrzana i czerwona. Teraz będę masowała wzdłuż linii żeber i z drugiej strony wzdłuż talerzy biodrowych i z drugiej strony. Jeśli jesteś po cesarskim cięciu, warto również rozmasować blizna, która po nim została. Żeby wymasować mięśnie skośne brzucha, przekręcam się trochę na stronę i wykonuję masaż wzdłuż. Teraz przechodzę do właściwego masażu. Właściwy masaż wykonujemy przyrządami, które mają duże pazurki. Będzie to albo Mini dwa, ale ja użyję Fascia Blastera i wykonuję dokładnie te same ruchy, które robiłam przy rozgrzewce. Czyli najpierw szczotkowanie i ruch góra-dół. Jeśli Twój brzuch jest większy, ze spokojem możesz przytrzymać tkankę wyżej, po to, żeby skóra była w jednym miejscu i masujesz wtedy jedną ręką. Teraz pod linią żeber i z drugiej strony i przy talerzach biodrowych.
I z drugiej strony. I wykonuję właściwy masaż mięśni skośnych brzucha. Przekręcam się lekko na stronę i masuję od góry do dołu i odwrotnie. Jeśli podczas masażu znalazłaś jakieś miejsca, które były bardziej dotkliwe, spięte, użyj stożkowej końcówki od Mini dwa po to, żeby je rozmasować. Wykonujesz masaż punktowy, przykładając końcówkę do bolącego miejsca i dokładnie je rozmasowujesz.